Trzy zapachy z minionej epoki, które wciąż nosi się świetnie. I pierwszy to Oscar by Oscar de la Renta. Perfumy z lat 70., ale nadal brzmią fantastycznie. Lekko pudrowe, lekko papierosowe, trochę z pazurem, trochę romantyczne, kremowe. Moim zdaniem to są perfumy o wielu twarzach, idealne na jesień. Dają Wam takie przepięknie pudrowe otulenie, ale w tym samym momencie mają jakąś taką jesienną nostalgię, jakiegoś takiego jesiennego pazura. Przepięknie się nosi, moim zdaniem brzmią delikatnie retro, ale nadal są to perfumy, które przepięknie się nosi nawet teraz. Druga propozycja może dla bardziej odważnych, bo te perfumy są już bardziej cielesne i mają bardziej wymagające nuty, na przykład kumin, który może pachnieć troszeczkę, no tak jak powiedziałam, cieleśnie, ale mam na myśli oczywiście Femme od Rocha. To są przepiękne perfumy, to jest taki owocowy szypr. Tutaj w otwarciu rzeczywiście czuć dużo tej brzoskwini, moreli, jakichś innych owoców, takich już przedojrzałych, takich już o jeden dzień za długo, ale do tego mamy przepiękną taką właśnie szyprową bazę. Całość jest taka otulająca, słodka, delikatnie cielesna, zmysłowa. No to się po prostu idealnie nosi właśnie jesienią. No i ostatnia propozycja to stare, dobre Opium od Yves Saint Laurent. Nie omijajcie tych perfum łukiem, one wciąż są przepiękne, wciąż pachną ładnie, szykownie, klasycznie i drogo. Moim zdaniem one zostały pięknie unowocześnione. Oczywiście mamy tutaj taki retro sznyt, ale one wciąż pachną nowocześnie, wciąż pachną klasycznie, ponadczasowo, idealne moim zdaniem na listopad, na grudzień, bo to są takie perfumy bardzo eleganckie, bardzo kobiece, dodające takiego szyku. Pięknie się je nosi, mimo że powstały w minionej epoce.